Dobry wieczór, witamy Państwa. Jest 30 stycznia 2024, godzina 19:46. Zapraszamy na kolejny mecz w wykonaniu POSTTEAM, oczywiście na mapie Office.
Tak jest, proszę Państwa, POSTTEAM zaczyna po stronie terrorystów w składzie dziadek, matka, ojciec, Satu oraz Gruby. Wujek sprawdza, czy
Jakby nigdy nie widział terrorysty.
z Grubym wszystko jest w porządku. Tak, wydaje mi się, że tak.
A może wuja powinien spojrzeć w lustro, czy w nim jest wszystko w porządku.
A właśnie, proszę Państwa. Kurwa, miałem mówić mniej, proszę Państwa.
Proszę Państwa.
Ojciec razem z matką kampią na krótkiej. Wujek już zaczyna go swędzić na początku. Sprawdza długą, czy antyterrorysta czasami jakiś nie podszedł.
Przypomnijmy, że starzy są dosyć głęboko, więc POSTTEAM powinien oczywiście zachować postawę wstrzemięźliwą od wszelkich niepotrzebnych, swędzących akcji.
Gruby na pozycji Darka razem z wujkiem sprawdza długą. Tymczasem już pierwsza flagi ojciec headshotuje.
Wymiana head za head.
Tak, matka się podnieciła, wyszła niepotrzebnie i zginęła. Ojciec sam na krótkiej, Bartek walczy na długiej. Terroryści są trzech na skrzyżowaniu. Zaczynają podchodzić. Czy ojciec wygra ten pojedynek?
Nierozsądnie strzela z pocisk. Oj, proszę Państwa!
O, skończyły się pociski, proszę Państwa, ojciec padł. Następnym do grobu jest dziadek.
Znowu pociski!
Znowu skończyły się pociski, pociskowie. Podchodzi Gruby na krótką. Zostało dwóch na dwóch. POSTTEAM walczy o wygraną w pistoletówce. Aj, niestety wuja też dostał headshota.
Krótka okazała się aleją śmierci. Niestety w tej rundzie drużynę POSTTEAMu zgubiła pojemność magazynka.
Zgadza się. POSTTEAM przegrywa pistoletówkę, jest 1-0 dla antyterrorystów. Zobaczymy, jak pójdzie im dalej.
Klasyczne ustawienie z czterema Uzi oraz dziadkiem mawczącym. Zobaczymy, co zakupi w następnych sekundach, jeżeli w ogóle się obudzi.
Wujek na respie. Ojciec razem z matką kampi na krótkiej. Antyterroryści powoli podchodzą do biura, dobierają się do starych. Przypomnę, że to jest mapa z zakładnikami. Chodzi o to, żeby zabrać zakładnika do bezpiecznej strefy ewakuacji.
Alternatywą jest zajebanie wszystkich przeciwników.
Zgadza się, Włodku. Oczywiście <clears throat> zapomnieliśmy przedstawić się. Znani komentatorzy POSTTEAM Włodek,
Oraz Włodek.
Dariusz, ale Ci wybaczam. Proszę Państwa, wujek zaczyna kampić z Uzi.
Nie zasądziało go w tej rundzie. Proszę Państwa, dwóch przeciwników podchodzi od strony długiej, dwóch jest na skrzyżowaniu, jeden na oknach.
Nie zaswędział go. Gruby już zaczyna walkę. Jeden padł. Wychodzi.
I strzela.
Brawo, brawo Gruby, prosto Uzi w łeb. Jest 5 na już 2 w tym momencie. Matka przyczajona, ukryty kurde tygrys.
Przeciwnik jeden jest na oknach, drugi na skrzyżowaniu. Został ostatni przeciwnik.
Ostatni na oknach, proszę Państwa, kto go wykończy? Będzie to gruby. Znowu koniec pocisków. Proszę Państwa, tym razem był to wygrany pojedynek i brak pocisku magazynku nie zatrzymał drużyny PostTeam.
Brawo! Pijemy za grubego, gruby 3 fragi MVP. Brawo dla Kacpra.
Nie znam człowieka.
PostTeam 1, przeciwnicy 1. Lekka rekompensata za przegraną pistoletówkę. Ale PostTeam musi walczyć dalej, ponieważ jeszcze dwie rundy i może być źle. Jak wiadomo, w CS2 gramy o wiele mniej rund niż w CSGO.
I po wyniku 12-12 nie ma żadnej dogrywki.
Ojciec rzuca smoka na skrzyżowanie. Bartek z ulubioną bronią 4-4. Włodku, czy widzisz, że celownik zielona kropka?
Jest lekko przesunięty.
Właśnie. Nie wiadomo, czy to jest Bóg, czy to po prostu wuja jest pijany.
Co?
Wuja strzelił dwa razy i spierdolił do krzaka.
<laughs> Może to dlatego wuja nie trafia w przeciwników. Może on tak widzi świat.
Tak, zdecydowanie wuja nie ma celownika na środku ekranu. Wszyscy mają celownik na środku ekranu.
Tylko nie nasza wuja.
Tylko nasza wuja, a my z niego się śmiejemy, że ma 5 fragów i musi wyłączać cheaty. Trzech antyterrorystów podbija na długą, jeden z nich się już zmienił pozycję i chyba spróbuje na krótką, ale na krótkiej broni matka, która jest zielona, która ma M4, chyba zajebała antyterrorystom, ponieważ nie można kupić u te sklepie terrorystów.
Oraz ojciec. Skano przez smoka, niestety bez żadnych ofiar.
Szybki skan. Wuja ogląda.
<laughs> Dalej skrzywiona, ale patrzy dobrze.
Oj, wuja ogląda strelicję od tyłu.
<laughs> Co ogląda? Delicję?
Strelicja, taki kwiatek mam w domu.
Nie znam się na kwiatkach. Chyba ty go nie kupiłeś, bo
Wuja podlewa, ale nie wodą.
coś mu się dziwnie telepie ta broń.
Szybki przeładunek trzech, nie, przepraszam, dwóch, nie potrafię liczyć.
10 sekund, niecałe 10 sekund, 5 sekund do końca rundy.
Antyterrorystów. Gruby z M4 znowu brak amunicji! Wyjebał się do kwiatka.
2, 1, 0. Proszę Państwa, ostatnie fragi padły w ciągu 10 sekund. Ojciec MVP, terroryści wygrywają 2-1 dla Postteamu.
Antyterrorysta dalej siedzi na respie. Jest 2-1 pomimo tego. Piątka za PostTeam. A to była piątka, piątka.
Piętka.
Kurwa, piątką też.
<laughs> Stópka.
Jest 2-1 dla Postteamu. A runda skończyła się pomyślnie. Zaczynamy rundę czwartą. Ojciec jak zawsze smoke na skrzyżowanie.
Dziadek jak zwykle stanie na respie. Już nie.
Gruby, długa. Wuja długa.
<laughs> <laughs> Wuja długa.
Trzech antyterrorystów znów podbija długą, tam może być ciekawie. Dziadek nam idzie. Za chwilę rzuci smoka, tak jak mu kazano. Jest smoke. On tego Famasa ma już od dawna, prawdopodobnie od drugiej rundy.
Chyba go nie kupił.
Chyba go nie kupił, ale bardzo dobrze się z nim trzyma, to znaczy, że nie umiera.
W końcu ktoś chciał Famasa, proszę Państwa.
Dziadek walczy. Bo ja oczywiście...
<laughs> Dziwnie patrzy przez celownik.
Ja pierdola. Matka razem z ojcem pilnuje krótkiej.
Ojciec kutasi.
Ojciec kutasi, Bartek wuja.
Status już nie kutasi. Proszę Państwa, przeskanowali go na pokątną.
Chyba i to z jego własnej broni antyterroryści.
Ktoś jednak próbuje znowu podnieść, czy będzie miał tak samo upośledzony celownik?
Antyterroryści walczą
Futryna pomogła dziadkowi.
za pomocą 4-4.
Dziadek chyba woli nie wiedzieć, gdzie celuje.
Dziadek ma 8 HP, ale jednocześnie 100 pancerza. Dalej walczy na długiej. Dziadek zabił przez ścianę, bardzo piękny frag.
Włodku, jak nazywa się ten kwiatek?
W tym czasie ojciec i matka kończą robotę na krótkiej. Mamy już 3-1 dla PostTeamu.
Kolejny MVP dla matki.
Napijmy się za PostTeam. Kolejne MVP dla matki. Sprawdź.